Więc mamy sobie od pierwszego serum. Te dwa sera też są e, niesamowite mm, i też jak e, zobaczyłam e, tą propozycję właśnie tego serum kolagenowego, no to stwierdziłam, że też absolutnie ten e, kosmetyk musimy mieć u siebie. Dlaczego? Dlatego, że tutaj w tym kosmetyku dzieje się coś, co bardzo rzadko dzieje się e, w kosmetykach. Jak wiecie, preparatów kolagenowych mamy na rynku zatrzęsienie. Każda osoba przekonuje nas o tym, że jej kolagen jest e, najlepszy danej marki. Natomiast e, chciałabym tutaj e, powiedzieć o tym, że w naszym serum ujędrniającym, przeciwstarzeniowym, kolagen, moi drodzy, jest na pierwszym miejscu w składzie. Jest to bardzo silnie stężony kolagen rybi, e, hydrat e, i nie ukrywam, że jak zobaczyłam ten skład, trzy razy pytałam się, czy rzeczywiście ten kolagen jest w dobrym miejscu. Więc tak jak wiecie, dopiero później jest woda, więc sobie wyobraźcie, znacie zasady działania, e, działania składów, nie? To, co jest zawsze u góry, tego stężenie jest największe, nie? To, co jest zawsze u góry, tego stężenie jest największe. Więc jak ja zobaczyłam, że kolagen jest jako pierwszy, to mówię, wow, czegoś takiego nigdy nie widziałam. Więc teraz oprócz tego kolagenu, moi drodzy, kolagen jest białkiem strukturalnym. My jesteśmy zanurzeni cali w kolagenie. Kolagen z greckiego kolagenu, czyli, czyli klejorodny, to jest właśnie taki klej, który trzyma całych nas w ryzach, tak? Niestety, tak jak wcześniej powiedziałam, z wiekiem tego kolagenu nam zaczyna brakować, no i zachodzą różne, różne procesy w naszej skórze, no niestety negatywne, które nam się nie, po, nie podobają, więc czym jest kolagen? Kolagen przede wszystkim pomaga nam w poprawie elastyczności skóry i w redukcji zmarszczek. Drugim jakby siostrą kolagenu, powiedziałabym taką parą nierozerwalną, jest elastyna. Bo nie wiem, czy wiecie, ale my ma kolagen z elastyną, tworzą taką siateczkę, tak? Kolagen, elastyna, włókna w ten sposób, które się układają i to jest siateczka, która właśnie trzyma nas w ryzach, trzyma naszą skórę, żeby była napięta, żeby była jędrna. I teraz elastyna, jak sama nazwa wskazuje, <clears throat> odpowiada za elastyczność, za sprężystość też tych włókien kolagenowych. I tutaj jest taka bardzo ważna informacja, my tą elastynę mamy jeszcze dodatkowo w formie hydrolizowanej. Dlaczego? Została ona sprowadzona do jak najmniejszej cząsteczki właśnie po to, żeby jeszcze lepiej działać w kwestii nawilżania, odbudowywania i ujędrniania naszej skóry. Więc tutaj, tak jak widzicie, mamy dwa podstawowe składniki, które są na początku składu, więc bogactwo kolagenu i elastyny. Co mamy dalej? Zobaczcie, dalej mamy hialuronian sodu. Co to jest hialuronian sodu? To jest silny nawilżacz. My również w naszej skórze mamy kwas hialuronowy, który naturalnie produkujemy, który właśnie odpowiada za jej nawilżenie, napięcie i również to jest składnik aktywny, niestety, który nie jest nam dany na zawsze. I on również zanika, przez co, tak jak powiedziałam wcześniej, nasza skóra z czasem, ona nie jest coraz lepiej nawilżona i w coraz lepszym stanie, tylko ona jest w coraz, jakby robi się coraz bardziej sucha. Więc tutaj hialuronian sodu, który jest również zaraz za kolagenem, elastyną w składzie, to silny nawilżacz, który bardzo często się właśnie mówi, dlatego to tu napisałam, który przyciąga wodę, tak, zatrzymuje ją w naskórku, przez co poprawia jej nawilżenie. Kolejnymi elementami, które tutaj mamy również takimi ciekawymi z perspektywy składu, to jest ekstrakt z alg morskich. Algi morskie, myślę, że jak pomyślicie o jakiejś maseczce algowej, jak pomyślicie o jakichś zabiegach algowych, tak, no to co, z czym Wam się to kojarzy? Z minerałami, tak, z bogactwem składników odżywczych, przeciwutleniaczy. Więc tutaj również mamy element algi morskiej. Mamy ekstrakt z orchidei, który z kolei działa przeciwutleniająco i nawilżająco na naszą skórę. Jest również lecytyna i lecytyna to jest właśnie substancja lipidowa, która również będzie wspierać e, odpowiednie nawilżenie skóry, przez co skóra będzie elastyczna. Jest jeszcze, e, jest jeszcze kropelka skwalanu. Skwalan z kolei e, to jest bardzo wartościowy e, element odbudowujący naszą skórę, też działający silnie przeciwzmarszczkowo, przeciwstarzeniowo, wygładzający naszą skórę, zmiękczająco, więc no myślę, że tutaj nic nie trzeba dodawać do tego, do tego serum. Niepozorna mała buteleczka, ale każda kropla, moje drogie panie, tutaj panowie, jest naszpikowana naprawdę bogactwem rewelacyjnych, rewelacyjnych składników aktywnych. Powiedziałabym, że ten skład to jest takie, no taki dream skład, nie? Czyli po prostu skład idealny, nic tu już lepszego w tą buteleczkę nie można było dać. Jeżeli chodzi o konsystencję, to jest to taka forma śmietanki, takiego mleczka, przez co jest bardzo wydajne, bo wystarczy, że troszeczkę tego dodacie, o bardzo subtelnym zapachu. My też dbamy o to, żeby te zapachy nie były intensywne, bo intensywne zapachy bardzo często mogą podrażniać skórę, no a tego byśmy nie chcieli, więc to ma bardzo, to serum ma bardzo delikatną konsystencję, bardzo delikatny zapach, jest bardzo wydajne i Bardzo fajnie się układa na skórze. Ja go właśnie bardzo często stosowałam po tej mgiełce, więc mgiełka, Supreme Collagen i wybrany krem, powiem Wam, dziewczyny, przesztos. Dobrze, mamy tutaj jakieś pytanka. Już odpowiadam.